Witam serdecznie z tej strony redakcja Gadam o LoLu, a dzisiaj ze mną gość Gragas from Polsat.
Hey, hello everyone, czas wytoczyć beczkę.
Bardzo fajny cosplay, ile Solari ci go robiła?
Wiesz co, znaczy Solari mi, po, Solari mi zrobiła brodę i włosy. No to jej zajęło, zajęło z tego co kojarzę około tydzień, łącznie z dojściem materiału. E, ciekawe, bo po raz pierwszy też robiła takie warkoczyki brodowe, ale super jej to wyszło. Beczkę robiłem sam. E, tutaj fular to się chyba nazywa. Uszyła mi moja znajoma, która się... O, uszyła mi moja znajoma, która pasjonuje się e, krawiectwem. E, Mary, to west, nie wiem co to jest, e, szczerze mówiąc. To no już miałem ze, ze stroju komentatorskiego. Marynarkę kupiłem w lumpie. Koszulkę kupiłem w C I A. No i to jakby tyle, całe. A! I okulary zamówiłem na Allegro. Taki cosplay D I Y, szczerze mówiąc.
No, bardzo, bardzo ciekawy cosplay.
Nie no, świetny jest, szczerze, naprawdę, no właśnie.
No, zajebisty, zajebisty, no. Beczka też wspaniała, mogę pokazać? Gragas.
To jest, ale powiem tak, to jest tak naprawdę jedyna rzecz, którą zrobiłem sam od początku do końca. Jestem z niej turbo dumny.
Zajebiście.
Nawet tym rzuc-, rzucać można, patrz. Dzia-, działa jak Ultimate, szczerze mówiąc.
Zajebiste. No, rzeczywiście.
No.
Jeszcze jedno pytanie. Jak tak poddymiesz na transmisji jak ty?
Co nie mogę mówić. Przepraszam bardzo. No widzisz sam, co się dzieje. Trzeba być nieuważnym i trzeba mieć... Trzeba być mną, tak mi się wydaje.
Jasne.
Albo Vegim, albo bez nim. Wiesz, zauważ, że bez nim to jest tragedia, nie?
No, totalnie.
W sensie, znaczy tragedia, no jesteś dobrym komentatorem jest, ale że jak ja z nim komentuję... A, nieważne, dobra, idę stąd, nara.